Witamy reprezentację Rosji po wywiadach telewizyjnych i zaczynamy konferencję oficjalną, ostatnią konferencję prasową przed spotkaniem Fed Cup by B N P Paribas Polska-Rosja. Także zapraszamy do zadawania pytań po polsku, a na koniec konferencji będą pytania po rosyjsku.
Skłoniło panią do takiego, nie innego zestawienia singli?
Когда? А, на твой день рождения давай также.
What made you choose the singles players?
Well, it was a um, tough decision. It was a great week of practice, but um, I think um, um, well, I have on my team who really helped me to make this decision. So I think Sveta a little bit more ready for tomorrow.
To była trudna decyzja, bo wszystkie zawodniczki bardzo dobrze grały podczas treningu, ale tutaj wspomagana swoim zespołem myślę, że to jest odpowiednia decyzja. Jakieś pytania? Zapraszamy Państwa do pytań.
Wiemy, że Maria Szarapowa raczej nie jest zadowolona z kortu, to znaczy z jego charakterystyki. Pani Swietłana Kuzniecowa jest. A jak pozostałe dwie zawodniczki?
Да, да.
Maria has stated that she's not entirely happy with the court and how slow it is. Uh, Svetlana, you said that it, it's fine. <laughs> What last conference, you said that it suited uh, Agnieszka Radwańska a little bit more.
When when was that? <laughs>
Uh, what do the other players think?
Okay. What what do the other players think?
Yes, what do the other players think?
Oh, okay. Я сказала.
Это оправдание уже.
С тобой уже все ясно.
Yeah.
<laughs> Это оправдание.
<laughs> Все уже ясно с тобой мы.
I'm out of the question.
<laughs> We don't know what, what to say.
<laughs> I don't like it.
We're not trying to find excuses. <laughs>
Nie
Вот, ну
It's a nice court, really nice court.
szukamy żadnych wymówek.
It's slowly but nice. We like it.
Nie szukamy żadnych wymówek. Kort jest wolny, ale bardzo
Маша не хочет отвечать.
Нет, он сказал, что это не для меня, они уже знают, что я
dobry. Bardzo nam się podoba.
А, а, <laughs> sorry.
ответила на это.
It's okay. Jeszcze jakieś pytanie, proszę Państwa?
To jeszcze ja mam pytanie, jeśli można, do pani Marii Szarapowej.
Tak.
Chciałem zapytać o ubiegłoroczny mecz z Agnieszką Radwańską w finale W T A w Singapurze. Co prawda wygrany przez Marię Szarapową, ale ten drugi set wygrany przez Agnieszkę z kolei spowodował, że nie była w półfinale. Czy ten fakt w meczu, przed meczem Pucharu Federacji, spotkaniem z Agnieszką Radwańską będzie miał jakiś wpływ, czy jakaś specjalna motywacja z tym związana jest u pani Marii?
Does the fact that you lost a set to Agnieszka Radwańska last year in Singapore, causing you not to play in the semifinals, uh, have any significance for you before this match? Will it impact this match in any way?
I, I'm sure it makes for a more compelling story, but um, I, I don't think it, it makes any difference. Um, I always, no matter the place or the time, I always empl- enjoy playing against Agnieszka. I think she's a we we've had very difficult matches. Um, even though I have a winning record against her, um, I'm not, not expecting myself to go out and, and think about that record, as every match is, is a new opportunity and chance for both players. Um, but with that said, I do I will enjoy playing against her and playing in front of a great atmosphere.
Bardzo lubię grać z Agnieszką. Tak naprawdę być może jest to troszeczkę ciekawsza historia dla dziennikarzy ten zeszłoroczny mecz, natomiast ja skupiam się zawsze na tu i teraz. Oczywiście wygrałem więcej razy z Agnieszką niż ona wygrała ze mną, ale nie będę nawet o tym myśleć też podczas jutrzejszego meczu, po prostu będę się skupiać na swojej grze.
To jeszcze jeśli jedno pytanie można do pani Marii. Chciałem zapytać o obecną dyspozycję, samopoczucie, stan zdrowia po tych długich podróżach z Australii. Do samego końca była podczas turnieju Australian Open. Czy teraz czuje się w porządku, czy może jednak ta zmiana stref czasowych no, jest odczuwalna nadal i, i nie wszystko może jest tak w stu procentach dzisiaj?
One more question for Maria. Uh, how do you feel about changing uh, time zones and flying all the way over here from Mel Melbourne? And uh, does this affect you at all?
Um, look, I think everyone has to come here from different parts of the world. Um, you know, maybe my journey was a little bit longer than others, but uh, it's been a few days. I already have had a few practices on the court, um, and I actually feel feel really good. So um, the trip, I don't think anyone's thinking about that anymore.
No, wszyscy muszą skądś tutaj przylecieć. Być może moja podróż była troszeczkę dłuższa niż innych, ale już jestem tutaj od paru dni, bardzo dobrze mi się trenowało i nawet o tym już nie myślę.
Ja też mam pytanie do pani Marii Szarapowej. Jakie jest już parę dni w Krakowie, czy miała czas tylko trenować, czy też udało jej się coś zobaczyć, jakie wrażenia są z miasta?
Okay, you've been, you've been here a couple of days, and have you just been practicing, or did you take in some of the sights here in Kraków?
Um, is this for me?
Yes.
Um, I've I've done a little bit of both. Um, you know, as I came here, it was important to to rest a little bit for a day or so, and then um, yeah, I got back got back on the courts pretty quickly after that, and you know, we're trying to stay away from the cold too much, and um, just you know, spending some time more in the hotel than anything else.
Ważne jest troszeczkę odpocząć po tak trudnych meczach, więc ja po przylocie zostałem raczej w hotelu, unikałem raczej zimna i chcę być po prostu gotowa na mecze.
Ja jeszcze mam do pani Swietłany Kuzniecowej pytanie. Grała wielokrotnie w Polsce w, w finałach turnieju w Warszawie. Jak wspomina te czasy, kiedy odbywał się turniej J N S Cup?
You've, uh, Svetlana, you've played uh, in Poland many times before, uh, in J N S Cups in Warsaw. Uh, what are your uh, fondest memories of those times?
Oh, I think um, most memorable was I played uh, Anna Kournikova here for first time, and uh, it was crazy, the atmosphere. I mean, it was my biggest match. I was like fifteen or sixteen years old, and uh, the stadium was really packed, and I thought uh, they took me to the wrong court 'cause it looked like soccer <laughs> stadium, and I just passed the quali, so it was very weird. <laughs> But anyway, <laughs> uh, yeah, I, I think the crowd tomorrow will be even bigger. <laughs>
Pamiętam swój mecz z Anną Kurnikową, to był bardzo ważny dla mnie mecz, miałem wtedy piętnaście szesnaście lat. Miałem wrażenie, że zaprowadzono mnie na zły kort, dlatego że było tak wielu kibiców, wydawało mi się, że może tam będą grali w piłkę nożną. Myślę, że jutro będzie podobnie, też spodziewamy się bardzo wielu kibiców.
Ja do pani Marii Szarapowej jeszcze mam pytanie, bardziej osobiste może, bo wiemy, że słyszeliśmy, że rodzina pani Szarapowej przyjechała do Krakowa dopingować panią Marię. Jakie to ma dla niej znaczenie?
Well, we heard that Maria Sharapova, we heard that your uh, family came here to cheer you on uh, during this tie. Does this have any special significance for you?
Yes, of course. I think it's always special playing in front of your family. It's uh, you know, not often that I, I play close to, to home in Sochi, so it's it's nice for them. It's a shorter trip than anywhere else in the world that I play, so it's nice of them to, to come here and support me.
Zawsze inaczej się troszeczkę gra przed rodziną, zawsze to jest dla mnie ważne. Tutaj mają troszeczkę bliżej, więc bardzo się cieszę, że przyjechali mnie tu wspierać.
To ja chciałem jeszcze pytanie do Witalii Diaczenko. Jak swoją rolę w drużynie ocenia i jak w ogóle planuje swoją dalszą karierę, także w kontekście reprezentacyjnym, ale też osobistym, indywidualnym, korzystając z okazji, że jest w Polsce, no bo jest jedną z ciekawszych zawodniczek w ostatnim czasie, jeśli można sobie pozwolić na taką krótką wypowiedź, będzie miło.
Vitalia Diatchenko, how do you see your role here in, in the Fed Cup and how are you thinking about the future of your career?
Um, I'm very happy to be here, and what I'm happy Nastya invite me to be here, and all week is very nice and practice with girls, enjoying the team and looking forward, exciting to see the matches and support girls. And I hope I'll play Sunday, looking forward for a doubles match with Nastya.
Jestem bardzo szczęśliwa, że zostałem zaproszona do reprezentacji, że mogłam tutaj trenować i oglądać dziewczyny. Cieszę się, że będę mogła obejrzeć ich mecze w weekend i mam nadzieję, że uda mi się zagrać debla w niedzielę.
A jeśli chodzi o indywidualną karierę, można dwa słowa o dalszy rozwój?
And what are your plans for your, for the development of your career, or your individual career? What are you planning in the, in the near future?
Uh, sorry, say again, please.
What are you planning in the near future for your own individual tennis career?
Um, this year will be much better for me because I will play bigger tournaments than last year. Last year was difficult because I recovered from my injury for a few years. Uh, I'm looking forward for this year because it will be a big year for me.
Miałem zeszły rok dosyć ciężki, ponieważ wracałem po kontuzji. E, Mam nadzieję, że w tym roku będę grała troszeczkę większe turnieje niż w zeszłym i cieszę się, wydaje mi się, że to będzie dla mnie taki przełomowy rok.